Cześć. Jaką technologię budowy domu wybrać? Tradycyjną? Szkieletową? I która z nich jest bardziej tradycyjna? Jeżeli interesuje Was to zagadnienie, to zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Oj, mitów na temat technologii szkieletowej w naszym kraju narosło bez liku. Wszyscy pamiętamy z dzieciństwa bajkę o trzech świnkach, że domek z patyków to przyjdzie wilk i dmuchnie i chuchnie i go nie będzie. Tylko murowany. Każda technologia budowy w zasadzie ma swoje plusy i ma swoje minusy. Pytanie jest, czego my oczekujemy? Co dla nas jest ważniejsze? Które plusy są ważniejsze, które minusy są mniej istotne? Bo zawsze na jakiś kompromis trzeba pójść. Ale czy rzeczywiście? Słuchajcie. Zacznijmy od tego, jakie najczęściej zarzuty są stawiane. Może nie zarzuty. Co różni budownictwo szkieletowe od budownictwa tradycyjnego? Nie wiem, czemu znowu tradycyjne nazywa się tradycyjne, bo to szkieletowe chyba jest <laughs> starsze w swym pochodzeniu. Można wybrać, nie wiem, lepiankę. Kiedyś ludzie mieszkali w lepiankach i komu to przeszkadzało. Posłuchajcie. Pierwszą i chyba najważniejszą różnicą podczas użytkowania domu technologii szkieletowej lub murowanej jest jego bezwładność cieplna. Tu trzeba troszeczkę zmienić myślenie na temat temperatury w domu. Podczas gdy w domu murowanym, w którym większość z Was mieszka, z nas mieszka, no bo ja mieszkam w tej chwili w bloku, to też jest technologia, powiedzmy, że murowana. My tutaj grzejemy nie powietrze, które odczuwamy, tylko grzejemy mury. Nie bez powodu osoby, które mieszkają w domach murowanych, przed sezonem grzewczym muszą dobry tydzień wcześniej napalić w piecu. Po to, żeby wygrzać mury. Później już tą temperaturę grzania można obniżyć, te mury oddają nam tą temperaturę do powietrza i wtedy ją odczuwamy.
Podczas zaniku zasilania czy ogrzewania w takim domu, on potrzebuje sporo czasu, żeby to ciepło swoje wytracić. Kiedy już się wytraci, po tygodniu, półtorej, i musimy znowu go nagrzać, to to trwa znowu tydzień, półtorej. Niestety. W domu szkieletowym sytuacja wygląda nieco inaczej. Tam grzejemy powietrze. Tam ogrzewamy powietrze w domu. Nie grzejemy murów, bo ich nie ma. Drewno czy wełna mineralna w ścianie nie jest takim akumulatorem ciepła jak powiedzmy, nie, silikat na przykład. Czy beton. To nie ta gęstość. No i teraz, czy to jest plus czy minus dla szkieletu? To zależy, jak na to spojrzeć. Zakładamy, że wyjeżdżamy z domu na przykład na 2 tygodnie, na 3 tygodnie. I skręcamy ogrzewanie na, nie wiem, 15 stopni. Tak na podtrzymanie typowo. Bez sensu to grzać. Stwierdzamy, że szkoda nam pieniędzy i opału, i prądu, i czegokolwiek tam nie używamy. I skręcamy to wszystko. Pamiętajcie, że wyjeżdżając z domu murowanego, wyjeżdżacie na te 3-tygodniowe ferie i w tym domu ta temperatura spada za 1,5 tygodnia. W połowie waszego urlopu mniej więcej ta temperatura spadnie do tej faktycznie oszczędnej. Okej, nie wytracamy, nie grzejemy w tym domu, więc jakby nie tracimy na tym. Ale wrócimy po kolejnych 1,5 tygodnia i potrzebujemy znowu tydzień, żeby go dogrzać. Okej, w momencie awarii zasilania ten bufor cieplny, który mamy w murach, jest super sprawą. Natomiast w domu szkieletowym po wyjeździe na takie ferie, to zanim dojedziemy na miejsce, to temperatura w domu już prawdopodobnie, może nie aż tak szybko, ale powiedzmy po 2, 3, 4 dniach zacznie spadać. Po tygodniu już będzie miała tą temperaturę powiedzmy 15 stopni. Natomiast kiedy przyjedziemy 2 tygodnie później, odpalimy ogrzewanie i na drugi dzień, w zależności jakie mamy ogrzewanie. Jeżeli mamy podłogówkę, to powiedzmy potrzebujemy z 2-3 dni, żeby to wszystko się już porządnie nagrzało. Mamy teraz XXI wiek, możemy to ogrzewanie odpalić na 3 dni przed planowanym powrotem. Wracamy do ciepłego domu. W murowanym to nie przejdzie, musielibyście odpalić to ogrzewanie tydzień wcześniej. Więc to, co może być minusem, jak się dobrze na to spojrzy, może stać się nagle plusem. Jak mawiał klasyk, są plusy dodatnie i plusy ujemne.
Domy szkieletowe są bardzo ciepłe. Bardzo ciepłe. Je się buduje w tej chwili, w tej nowoczesnej technologii szkieletowej bardzo szczelnie. To są domy głównie albo energooszczędne, albo niskoenergetyczne wręcz. Je się buduje bardzo szczelnie jak termos. Dlatego grzejemy w środku powietrze, to powietrze nam nie ucieka. Dopóki nie pootwieramy okien i drzwi, to to powietrze jest w środku. My swoim ciałem, pamiętajcie, że człowiek też jest takim grzejnikiem w środku. My żyjąc tam, oddychając, wytwarzamy ciepło 36,6 razy 5 domowników, każdy trochę grzeje, nie? I grzejemy powietrze. W związku z tym w tym domu będzie ciepło. Jeżeli połączymy to z nowoczesnym systemem rekuperacji z odzyskiem ciepła, to rachunki na ogrzewaniu będą naprawdę bardzo małe. Niezależnie od tego, na jaki typ ogrzewania się zdecydujemy. W domach murowanych to ciepło jest, ale my <laughs> już żyjąc w tym domu aż tak dużo go nie dostarczamy, bo te mury tyle nie chłoną. One wchłoną jakąś określoną ilość i tyle. Więc ta bezwładność cieplna domu murowanego jest bardzo duża. To może być w wielu przypadkach dużym plusem. Co my mamy dalej? Wilgoć. Bardzo dużo mówi się o tym, że ściana w domu szkieletowym może zgnić. I dobrze, że się o tym mówi. Dobrze się mówi, bo to prawda. W źle zbudowanym domu szkieletowym ściana w środku może gnić. Może się tam pojawiać grzyb, może sobie tam mieszkać, a my nie zawsze jesteśmy świadomi tego, że on tam jest. Dlatego domy szkieletowe w nowoczesny sposób buduje się z przegrodą otwartą dyfuzyjną. To jest technologia, która pozwala przepuszczać parę wodną na zewnątrz budynku. Prawda jest taka, że wewnątrz budynku zawsze panuje wyższe ciśnienie niż na zewnątrz. Para wodna, która jest gazem, przejdzie zawsze przez każdą zaporę. Niezależnie od tego, jakiego rodzaju paroizolację zastosujemy, ta para wodna zawsze przejdzie i do ściany wejdzie. Nie ma siły, żeby tego nie zrobiła.
I co możemy zrobić? Możemy ją tam uwięzić lub pozwolić jej pójść sobie papa. I po to się robi w ścianie domu szkieletowego. W przegrodzie stosuje się materiały z coraz mniejszym od wewnątrz do zewnątrz, z coraz mniejszym oporem dyfuzyjnym. Czyli ta para wodna, jak już pokona tą pierwszą granicę tej paroizolacji, potem ma już coraz łatwiej. Różnica ciśnień sprawia, że ta wilgoć wychodzi sobie i ściana jest zawsze sucha. Nie ma problemu z powstawaniem punktu rosy. Nie ma problemu, że w środku ta wilgoć jest i rozwinie nam się tam grzyb. Co do domu murowanego w tej kwestii. To wszystko jest betonowe tak naprawdę. Z różnych materiałów, z różnymi dodatkami, ale beton jest beton. I on jest zawsze okresowo trochę wilgotny. Jeżeli zastosujemy złej jakości materiały wykończeniowe, to może się okazać, że ta wilgoć tam wejdzie do tej ściany i już nie będzie chciała wejść. I może się okazać, że też będziemy mieli grzyba. <sighs> Trwałość domu szkieletowego. Tak jak z tym wilkiem. Przyjdzie, chuchnie, dmuchnie i zdmuchnie. A proszę powiedzcie, fani budownictwa tradycyjnego, w jakiej technologii zbudowany jest dach w waszym domu? Czy za 20 lat się rozpadnie? Cała więźba? Prędzej się rozpadnie niż w domu szkieletowym. Bo więźbę w domu murowanym buduje się głównie z mokrego drewna. Impregnowanego, to takie zielone belki, tam masa chemii w tym nasączona. My tym potem oddychamy oczywiście, ale to już jakby inna historia. Natomiast trzeba pamiętać, że to jest mokre drewno. Domy szkieletowe buduje się z drewna suchego, suszonego komorowo, które ma nie więcej jak 18% wilgotności. To jest klasa wytrzymałościowa C24. To drewno jest strugane. Dobrze wykonana konstrukcja jest sztywna, mocna i nic jej nie zagraża. Absolutnie nic jej nie zagraża. Pamiętajcie, w Norwegii, w Szwecji, w Danii, w Finlandii, praktycznie całe Stany Zjednoczone i Kanada. Wszyscy budują praktycznie wyłącznie szkielety. W samej Norwegii można znaleźć mnóstwo domów, które mają po 100 lat i więcej. W Stanach Zjednoczonych to samo. I dobrze zachowany dom, który jest dobrze zaopiekowany, będzie służył nam przez długie, długie lata, na pewno do końca naszego życia jeszcze dłużej. Ja bym się o to nie martwił.
Kolejny aspekt. Szybkość budowy. Tutaj szkielet nie ma sobie równych. Nie mówię o prefabrykatach, ale to prefabrykaty występują w technologii i murowanej, może nie tyle murowanej, co betonowej w zasadzie, bo to są prefabrykowane płyty żelbetowe, zresztą widzieliśmy wszyscy w niejednym mieście masę blokowisk z tego typu materiału zrobionych. Natomiast jeżeli chodzi o samą budowę, to szkielet nie ma sobie równych, jeżeli chodzi o szybkość. Tutaj samą konstrukcję ścian to wszystko robi się po prostu w okamgnieniu. Mało tego, wydaje mi się, że jest nieco łatwiej zbudować. Może nie łatwiej, bo technologia szkieletowa wymaga bardzo dużej uwagi i odpowiedniego skupienia i poznania pewnych tajników. Ale biorąc pod uwagę, że robimy to sami, to przenieść trochę desek, a zasuwać samemu z tymi wszystkimi pustakami to murować, abstrahując od tego, że ja nie lubię murować, po prostu. To jest zajęcie, które mi się nie podoba. Miałem kiedyś przyjemność, jakoś to tam potrafię zrobić, ale nie lubię, po prostu nie lubię. Co my dalej możemy sobie później, jak się mieszka w takim domu szkieletowym, to można tam wszystko dosyć łatwo przerobić, słuchajcie. Usunięcie ściany działowej nie jest najmniejszym problemem. Bierzecie lisicę, wycinacie ścianę i cześć. Na razie. Jest po temacie. Dostawiacie drugą. Nie ma kłopotu. Murowanym trochę większy burdel się robi, co? I to już nie jest takie proste. Jeżeli chodzi o remonty, no to umówmy się. W szkielecie jest dużo łatwiej takie rzeczy zrobić. Potrzebujemy przeciągnąć instalację. Odkręcamy kilka płyt na przykład z regipsów, albo nacinamy bruzdę, wstawiamy rurkę, ciągniemy kabel, robimy dużo różnych rzeczy bez tego całego kucia, hałasu, masakry jakiejś. Co tu jeszcze można powiedzieć o tym naszym szkielecie? Ja tak sobie podglądam w notatki, bo trochę sobie zanotowałem tutaj takie kwestie, które chciałbym poruszyć. Hałas. W domu szkieletowym ściana jest już izolacją. W ścianie jest 20 cm wełny mineralnej.
Jaki hałas. Dobrze, okej, umówmy się. Murowany będzie prawdopodobnie troszeczkę cichszy z racji gęstości zastosowanego materiału. Natomiast dobrze wykonany dom szkieletowy niczemu praktycznie nie ustępuje. Strop. Słuchajcie, w betonowym stropie cokolwiek zrobić, głupią rekuperację, to już jest rzeźnia. Wycinanie otworów, wiercenie, cudowanie. W szkielecie żaden kłopot. Otwornica. Bo tam można większość rzeczy zrobić narzędziami typu wkrętarka, młotek i wyrzynarka. Jesteście w stanie sobie sami poradzić z wieloma rzeczami. Mówi się często o tym, że drewniany dom na pewno się spali. Na 100%, no bo przecież nie ma nic innego do roboty, tylko się spalić. Wiele testów pokazało, że drewno konstrukcyjne, nawet już nie musi być super konstrukcyjne, wystarczy, że będzie ostrugane, takie gładkie. I możecie wrzucić do ogniska i czekać sobie, ono się trochę przypiecze, zwęgli, coś, ale zapalić to się nie zapali, bo nie ma się co palić. Żeby drewno się zajęło, musi mieć takie drzazgi odchodzące od niego, mniejsze kawałki, to wtedy się zajara. To konstrukcyjne nie chce się palić. Wewnątrz ściany jest wełna skalna, mineralna, ona jest niepalna. Tu też nie ma tematu w zasadzie, więc nie słuchajcie takich bzdur, że ten dom to w ogóle jak zapałka odrzuconego, nie wiem, kiepa. <laughs> Nic z tych rzeczy. Domy szkieletowe palą się tak samo jak murowane. Bo jak już się zajmie, jak się wytworzy konkretna temperatura, to żadna technologia nas nie ochroni, tak na dobrą sprawę. Popytajcie strażaków. Nie ma niepalnych materiałów, czasem tylko temperatura jest za niska. Zalanie. Tutaj, jak w mury wlezie wam wilgoć, jak was zaleje, to osuszyć te mury to jest walka z wiatrakami. Beton nie bardzo chce się pozbywać tej wody. On niechętnie to robi. W szkielecie to też nie jest prosta sprawa, ale do zrobienia. W ostateczności możemy pozrywać poszycie wewnętrzne, wyciągnąć wełnę mineralną na przykład i ją wymienić tam, gdzie jest potrzeba i zamknąć to z powrotem i mamy nówkę sztukę. Nie ma żadnego problemu. Oprócz bałaganu oczywiście.
No i tyle. I dlatego ja wybrałem technologię szkieletową. Podobno jeszcze mikroklimat wewnątrz budynku jest zdecydowanie lepszy niż w betonie. Inną sprawą jest, co dla mnie też jest ważne, może nie jakoś tam najważniejsze na świecie, ale na pewno na jednym z pierwszych miejsc jest fakt, że drewno jest materiałem odnawialnym i ekologicznym. Zaraz, zaraz, Krzychu, co ty gadasz, jaki ekologiczny, że budować swój dom, to trzeba kawałek lasu wyciąć, to w ogóle jest masakra, co to ma wspólnego z ekologią? Ano ma. Drewno jest jedynym materiałem budowlanym, który ma ujemny ślad węglowy. No, poważnie. Ono w trakcie swojego wzrostu pochłania więcej dwutlenku węgla, niż potem potrzebujemy na jego przeróbkę, transport, żeby je wykorzystać. W miejsce tego wyciętego drzewa sadzi się ileś nowych. W okolicach wojny Polska miała bodajże 21% powierzchni zalesionej. Dziś jest to 30%, czyli przybywa nam lasów. Dużo lasów mamy w Polsce, które są sadzone po to, żeby je za 20 lat wyciąć. W ich miejsce sadzi się nowe, a wycina te, które były przeznaczone 20 lat temu do wycięcia. I tak dalej, i tak dalej. Młode drzewo, które rośnie intensywnie, pochłania bardzo duże ilości dwutlenku węgla. Te stare drzewa już są trochę bardzo leniwe, tak jak ludzie. Ten młody to lata biega, a staremu to już się nie bardzo chce. Więc tak, drewno jest materiałem ekologicznym, jest materiałem odnawialnym. Mało tego, ja już posadziłem na swojej działce 1100 świerków. 1149 dokładnie. Więc oddałem już naturze to, co wykorzystam. Także to też jest ważne, słuchajcie. Ostatnio czytałem, że przemysł budowlany ogólnie odpowiada za niemal 20% emisji gazów cieplarnianych. Wszystko, co jest betonowe, murowane, z cegły, z silikatów i tak dalej, do swojego wytworzenia potrzebuje dużych ilości energii, bo potrzebuje ciepła. To ciepło skądś trzeba wziąć. To ciepło trzeba wytworzyć, czyli pewnie spalić kilka ton węgla. Potem, żeby dowieźć materiał na budowę takiego domu, to potrzeba, podejrzewam, z 2-3 ciężarówki, bo to wszystko jest ciężkie potwornie. Już nie licząc o złamanych kręgosłupach od dźwigania tego. I dlatego właśnie Między innymi wybraliśmy technologię szkieletową. Ja będę budował ten dom sam. Więc dla mnie też było ważne, żeby samemu można było zbić ścianę na ziemi, postawić ją do pionu i momentalnie praktycznie jest już konstrukcja gotowa. Ale z tego to będę robił relacje później. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie śmiało w komentarzach. Jeżeli potrzebujecie jakiejś porady, z tego co ja wiem, ja nie jestem super specjalistą budowlańcem, ja sam się cały czas uczę. Doczytuję, dowiaduję, próbuję zgłębić tajniki. W następnym odcinku pokażę Wam, jak można sobie wstępnie narysować taki budynek. Miałem to zrobić teraz, ale w związku z tym, że nie wiem jeszcze nad jakim projektem pracujemy, to ciężko by było powiedzieć, znaczy nie znam jeszcze technologii, ciężko byłoby powiedzieć, jak to narysować. Żeby dom murowany mógł mieć takie same parametry przenikania ciepła przez ścianę jak dom szkieletowy, to mur razem z dociepleniem musiał mieć około 50 cm grubości. To już w obrysie domu zauważcie, ile Wam z wnętrza budynku zabiera przy tej samej powierzchni zabudowy. Moja ściana będzie miała do kupy z elewacją, ze wszystkim, od obrazka powieszonego w domu po deskę elewacyjną maksymalnie 30 cm. Pokażcie mi murowany dom, dobrze docieplony, ciepły, który ma ścianę grubości 30 cm. Bloczek 24 i 6 styropianów. 5 styropianów, bo doliczyć klej, siatkę, wszystko. Zimno, nie? Od razu czuć chłodem. A tutaj nie. Tutaj będzie ściana. W samej ścianie już jest 20 cm izolacji termicznej. Dodatkowo dochodzi ruszt instalacyjny, który ma dodatkowe 5 cm izolacji. Przerwa wentylacyjna na zewnątrz pod deską elewacyjną, która zapewnia nam idealnie suchą ścianę wewnątrz. I jest ciepło. Bardzo ciepło. Mój dom tak zaprojektowany zaliczał się będzie do klasy domów niskoenergetycznych. To, jakie technologie w nim zastosuję, to jeszcze opowiem, bo szkoda przedłużać tego i tak już przydługiego filmu. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jeżeli coś Was trapi, to chętnie odpowiem oczywiście w komentarzach. Mamy 95 subskrypcji już, bardzo mnie to cieszy. Także nie bójcie się subskrybować, nie bójcie się dawać łapek, nie bójcie się komentować. To jest dla mnie osobiście bardzo ważna rzecz. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie i spełniajcie swoje marzenia, bo nikt ich za Was nie spełni. Do następnego. Cześć!